Witaj w tej ciszy Betlejemu. Poczuj Betlejem w Twoim sercu i światło Twojej wiary. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i weź kilka głębokich oddechów. Poczuj, jak ciężary życia opuszczają Ciebie. Wyobraź sobie Betlejem. Małe, jasne światło w nocy, otoczone ciszą i spokojem. To światło pozostaje w Twoim sercu, nie gdzieś daleko, nie w czasie przeszłym. Ono jest tu i teraz w Tobie. Niech promienie tego światła otulą całe Twoje ciało. Każdy oddech w każdej chwili Twego życia, w każdym miesiącu, tygodniu, dniu, w każdej chwili, w każdej minucie, w każdej sekundzie, w każdej godzinie. Poczuj w sobie wdzięczność za ten czas, że jesteś cudem, za wszystkie małe cuda, które pojawiły się w Twoim życiu. Nie musisz nic zmieniać. Nic nie oczekuj, nie nastawiaj się, nie oceniaj, nie przyspieszaj. Światło Betlejem zawsze jest w Twoim sercu. Ono samo przynosi spokój, radość i nadzieję. Teraz włącz do swojego oddechu mantrę. Wdech. Światło Betlejem jest w moim sercu. Wydech. Spokój i ciepło płyną w świat. Wdech. Wdzięczność za małe cuda życia. Wydech. Niech radość i miłość rozleją się wokół mnie. Wyobraź sobie, że wraz z oddechem to światło rozprzestrzenia się poza ciebie, w kierunku twojej rodziny, twoich przyjaciół, wszystkich istot, które kochasz, które potrzebują ciepła. To dar spokoju i miłości rozlewa się po całym świecie, w twoim wnętrzu, w twojej rodzinie, w każdym z nas.
Powtarzaj tą mantrę kilka razy, czując ciszę, światło i obecność tu i teraz. Weź jeszcze jeden głęboki oddech i poczuj wdzięczność w Twoim sercu. A następnie otwórz swoje oczy, zachowując w sobie ciszę, spokój i światło Betlejemu.